alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
11 uczniów udało się do Galilei, na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana jest mi wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przekazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Kiedy Jezus mówi: dana jest mi wszelka władza, odpowiada na pewne, jak tu pisze Mateusz, wątpliwości, ale na pewne zamieszanie w duszy uczniów, niektórych uczniów. Dlatego, że to, co dzieje się, jest tak inne od tego wszystkiego, co działo się przez całą historię świata. Oto przychodzi człowiek i mówi: dana jest mi wszelka władza. Wszelka. Czyli jest Panem wszystkiego. Kiedyśmy zastanowili się nad takimi słowami, tak jak to robili pierwsi chrześcijanie, wywołuje to wręcz pewien dreszcz. Oto następuje spotkanie z kimś, kto jest największy, jest Stworzycielem, jest Panem wszystkiego.
Do dzisiaj, kiedy Pan Bóg daje łaskę i człowiek spotyka Go głęboko w sercu, objawia się pewne misterium tremendum, pewien lęk, bojaźń. Przed każdym, kto spotyka Boga, jest też oczywiście sfera pewnej fascynacji i pociągnięcia. Ale zawsze występuje pewien stan pewnej trudnej w ogóle do opisania różnicy pomiędzy kondycją człowieka, kim jest człowiek, i Jezusem Chrystusem i Synem Bożym. Konsekwencją tych słów, tego wydarzenia, jakim była obecność Boga na ziemi, jest zupełnie inny obraz Boga, który rodzi się. Przez 300 lat ludzie zmagali się, żeby dojść do pewnego obrazu Boga i móc opisać to, co zobaczyli i doświadczyli, i to, co doświadczają do dzisiaj. Stąd pojawiła się koncepcja, potem uznana za prawdziwą przez wiele znaków osoby, a potem Trójcy. Sama osoba jako koncepcja pojawiła się tylko dzięki temu, że pojawił się Jezus Chrystus. Wcześniej nie było czegoś takiego i w ogóle nie brano pod uwagę czegoś takiego. Ale trzeba było opisać Boga, Chrystusa, Ojca, Ducha Świętego. I tak od Tertuliana, który stworzył pewną zdumiewającą, genialną wręcz terminologię, aż po Augustyna. 300 lat Kościół zmagał się, żeby zrozumieć, co to znaczy, że jest jeden Bóg, a jednocześnie jest Ojciec, Syn i Duch Święty. I ten obraz, który dzisiaj możemy powiedzieć, że jest obrazem pokazującym miłość, dlatego że istotą osób w Trójcy Świętej jest oddanie siebie, jest tak różny od tego, co było wcześniej. Nie wiemy, kiedy zaczęła się ludzka cywilizacja, ale wiemy, że im bardziej próbujemy odkryć obraz Boga u ludów bardzo starożytnych, tym Bóg objawia się groźniejszy. Wyraźnie pojawia się obraz Boga podobny do tego, jak ludzie obserwują przyrodę. Ważna jest siła, walka, sprawność. Tak funkcjonują bogowie, tak funkcjonują wszyscy ci, którzy są w niebie i żądają tego samego od człowieka.
Nawet ofiar z ludzi żądają, bo oni są bogami. Takiego Boga człowiek musi się bać i musi o wszystko prosić. I pierwsza zmiana pojawia się wtedy, kiedy Abraham zaczyna się modlić. Wtedy, kiedy coś się z nim dzieje innego niż z innymi ludźmi. Jezus, kiedy chodzi po ziemi, spotyka kobietę kananejską i mówi do niej: kobieto, przez twoją wiarę sprawiam cud. Twoje oczekiwanie ode mnie. Ona wszystkiego oczekuje od Boga, bo nie ma już innej możliwości i cała skierowuje się ku Bogu. Kobieta cierpiąca na krwotok podobnie. Zacheusz, który wszystko oddał Bogu, żeby spotkać Go, i wielu innych. Jest pewnego rodzaju bezradność człowieku, która skierowana do Pana i oczekująca od Pana sprawia, że Pan kieruje wzrok na tego człowieka, a czasami wręcz udziela mu się. I coś z tego musiało być u Abrahama, bo Bóg objawił się Abrahamowi. Musiało być jakieś niezwykłe oczekiwanie i niezwykłe zdanie się na Pana, nie oczekiwanie już od niczego i nikogo, tylko od Niego. I Pan powiedział Abrahamowi, że jest Jego. Po raz pierwszy pojawił się obraz Boga, który mówi: oto jestem i jestem Twój. Jestem Bogiem Twoim, Abrahama i Twoich potomków. Bóg, który chce być w relacji do drugiego, który schodzi na ziemię i wybiera sobie ludzi i mówi, że ich kocha. I kiedy przez wiele lat, prawie 600 lat, rozwija się społeczność Abrahamowa, która szuka Boga i ciągle oczekuje Boga. Bóg wstępuje i przez Mojżesza daje następną szansę spotkania. Mówi, że jest z tobą i daje ci prawo. Mówi, jestem też prawem. Jestem też pewną zasadą. Jestem też kimś, kto jest jakiś. Jeżeli chcesz się do mnie zbliżyć, to bądź podobny. To pełni moją wolę. I znowu 13 wieków pojawia się Chrystus, który w tym samym duchu mówi: zszedłem do Ciebie, jestem Bogiem z Tobą. I pokazuje Ci obraz Boga, który jest skrajnie inny od tego, który w Tobie jest. Boga miłości, Boga oddania, Boga, który pokazuje, że nie uczucie jest istotą miłości, nie Twoja wiedza i zrozumienie i mądrość, ale Twoja wola, aby oddać siebie zupełnie i do końca. I taki jest Bóg. I tak Bóg stworzył człowieka przed grzechem pierworodnym. Taki był człowiek. I dlatego Jezus, kiedy mówi o małżeństwie, odwołuje się do stanu sprzed grzechu pierworodnego, mówiąc: jesteś jakby przekaźnikiem łaski. Jeżeli nic nie zatrzymujesz dla siebie, to oto dwie osoby spotykają się i stają się dla siebie obecnością moją. Stają się dla siebie znakiem mojej miłości i mojej obecności. Jeśli gotowe są dla mnie żyć, jeżeli gotowe są dla mnie umrzeć. I stąd małżeństwo może być, jeżeli dochodzi do poziomu świętości, wielkim znakiem Bożej obecności, wielkim znakiem jedności. I tak jak wcześniej myślano o tym, że jedność oznacza pewien monolit, tak dzisiaj widzimy, że jedność i mnogość w zasadzie są tym samym. Jeszcze nie przyjęliśmy pełnego obrazu Boga w Trójcy Jedynego. Jeszcze nie potrafimy wytłumaczyć bardzo wiele rzeczy. Jeszcze nie potrafimy powiedzieć, czym jest prawdziwa miłość, miłość do końca, miłość Chrystusowa. Uczymy się tego ciągle.
Zawsze w Kościele był pewien ferment, który mówił o szukaniu nowego. Dzisiaj też jest taki czas, kiedy Bóg mówi: staraj się prawdziwie kochać, a ja dam Ci siebie. Jestem miłością, jestem oddaniem. Jeżeli żyjesz w ten sposób, to jednoczysz się ze mną, to stajesz się mój. Dzisiejsze święto mówi o całkowitym przewrocie, jeżeli chodzi o obraz człowieka, świata, Boga, wszystkiego. Do tego nowego obrazu dojrzewamy ciągle. Jeszcze nie jesteśmy gotowi przyjąć go w całości. Na razie tylko jest pewna walka pomiędzy starym człowiekiem, który chce zachować swoje życie, i tym Chrystusowym, który gotowy jest z Chrystusem i w Chrystusie oddać całe swoje życie. Wyobraźmy sobie małżeństwa święte i święte dzieci, które poznają, czym jest prawdziwa wolność, prawdziwa miłość, prawdziwy pokój, prawdziwa moc człowieka. Do tego wszystkiego dojrzewamy. Natomiast, jak wspomniałem, dzisiejsze święto pokazuje nam, jak bardzo jeszcze niewiele rozumiemy z tego świata. Jak bardzo ten nasz opis świata jest podobny do tego starożytnego. Oczywiście jest już inny, zmieniony, ale gdzieś w sercu to, że zostaliśmy ochrzczeni w imię Trójcy, czyli w imię miłości, w imię Boga miłości, czyli mamy być jak On. Powoli dopiero w nas dojrzewa i Bóg jakby czekał na tych ludzi, którzy gotowi są pójść do końca, którzy gotowi są być znakiem Jego obecności i miłości. Gdzie nie to, że posiadam, jestem, ale że jestem relacją, oddaniem staje się najważniejsze. Coś, czego wcześniej w ogóle nie brano pod uwagę, to, że miłość to jest czynnik jednoczący ludzi, jednoczący osoby. Dwie osoby i przez całe życie pogłębiają swoją miłość. Od sfery cielesnej do sfery rozumowej, od sfery rozumowej do sfery wolitywnej, po to, żeby stać się miłością dla Boga i siebie.
I wtedy w tej miłości będą w jedności. Każdego dnia nasze życie albo pogłębia nasz stan miłości, przemienia nas w kierunku miłości, oddania, życia z Bogiem, życia w kierunku zjednoczenia z Bogiem, albo zatrzymuje się i zajmuje się sobą człowiek. Dlatego takie ważne jest to, że Jezus mówi: kocham grzeszników, bo grzesznikowi trzeba więcej dać miłości. Bo jeśli uświadomi sobie to, że jest słaby i niewystarczalny, i że nie potrafi, i że nie umie, i że nie wie, i do mnie się zwróci, to sprawi mi radość, bo będę mógł więcej dać, będę mógł bardziej być sobą. To sprawi, że ja będę mógł bardziej w Nim mieszkać i będę mógł się dzielić z Nim tą szczególną radością. Jezus mówi, dana jest mi wszelka władza, a więc i Tobie w pewnym sensie też, bo jesteś Jego dzieckiem. I na to czeka Pan, aby móc obdarować Cię, abyś mógł uczynić Cię swoim dzieckiem, żebyś mógł zobaczyć, czym jest prawda i dobro i piękno i miłość. Powstańmy.